F I A chce powstrzymać kolejne kombinacje zespołów. Ile zarabia Newey, a ile kierowcy w porównaniu do innych sportowców? Audi tymczasem ma spore problemy. O tym wszystkim opowiem w najnowszym ósmym biegu. Zapraszam! Ósmy bieg napędza Speedmasters. Chcesz zacząć się ścigać, a nie wiesz, jak to zrobić? Sprawdź link w opisie. Na początek, kochani, dwa słowa od Freda Vasseura, bo już za nieco ponad tydzień pierwszy wyścig sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego i żebyśmy jeszcze troszeczkę się podgrzali, to jeden cytacik dla Was. Wydaje mi się, że możemy mieć najbardziej ekscytujący sezon w ciągu ostatnich trzydziestu lat, bo cztery zespoły w poprzednim roku były bardzo blisko siebie i teraz chcą wygrywać. Tak mówi Fred Vasseur, który bardzo liczy na swoich zawodników, na Hamiltona, na Leclerca. Oni rzeczywiście mogą też przecież liczyć się w tym sezonie w walce o zwycięstwa. Dajcie znać, na co wy najbardziej czekacie w tym sezonie. Komentarze są dla was. Ja mam kilka takich rzeczy. Te cztery zespoły walczące o tytuł, oczywiście bardzo tego chcę i bardzo na to czekam, no ale czekam też, żeby zobaczyć, jak ten Hamilton będzie radził sobie w Ferrari, czy to jest ten stary, stary Hamilton, czy to jest ten Hamilton z poprzedniego sezonu, u którego coś się przynajmniej na razie zagubiło, jeśli chodzi o tempo. Chcę zobaczyć, jak będą spisywali się ci wszyscy debiutanci, szczególnie Antonelli w Mercedesie, to mnie bardzo jara. No i no, po prostu ta walka, którą <laughs> możemy mieć w tym sezonie, rzeczywiście może nam dać coś wyjątkowego, jeśli chodzi o przeżycia. Obyśmy się nie zawiedli. Czekam na wasze komentarze. A teraz w nawiązaniu jeszcze do Ferrari, dobra informacja dla nich, dużo gorsza informacja dla ekipy Aston Martin. W zeszłym roku te ekipy uzgodniły, że z Ferrari do Astona przejdzie Enrico Cardile, jedna z najważniejszych postaci dotychczas w Ferrari, jeśli chodzi o pion techniczny i też jedna z najważniejszych postaci, która będzie w Astonie pod Adrianem Neweyem w tym całym nowym przecież departamencie technicznym, tak to nazwijmy, w Astonie. No ale w Astonie będą musieli na niego jeszcze troszeczkę poczekać. Ogłoszono ten transfer w zeszłym roku, ale cały czas trwała sądowa batalia, bo Ferrari uważało, że Enrico Cardile łamie zapisy umowy, które nie pozwalały mu w międzyczasie pracować jakkolwiek w Astonie. No i w końcu ta sprawa w sądzie w Modenie się zakończyła. No i ten sąd orzekł, że Cardile może zacząć pracę w Astonie dopiero osiemnastego lipca. No i Ferrari w swoim oświadczeniu napisało, że on już łamał właśnie te postanowienia umowy, że nie może po prostu kontaktować się z konkurencją, nie może tam żadnej pracy wykonywać. Muszą czekać w Astonie na Cardile do osiemnastego Lipca. Czy to jest dla nich duży problem? No na pewno nie taki, który kompletnie przekreśla ich jakiekolwiek szanse na zbudowanie dobrego samochodu. No nie, ale na pewno jest to komplikacja. Newey tam już przeszedł. Newey chciałby to jak najszybciej poukładać po swojemu, chciałby jak najszybciej, żeby te prace nad samochodem na dwa tysiące dwudziesty szósty rok wyglądały tak, jak on dokładnie tego chce. No a jedna z głównych postaci tego całego działu przyjdzie dopiero w lipcu, czyli w momencie, w którym no nie będą bardzo zaawansowane prace nad samochodem dwa tysiące dwudziestym szóstym, choć w zasadzie możemy tak powiedzieć, biorąc pod uwagę, ile już nad tym samochodem się, się pracuje, więc to na pewno jakiś problem dla nich będzie tutaj na razie w tej batalii jeden do zera dla Ferrari. A jak już jesteśmy przy Adrianie Neweyu, to przynajmniej w moim pokoleniu bardzo często mówiło się, że absolutnie bez studiów nie można myśleć o dużych zarobkach. Zatem słuchajcie, teraz będzie porównanie, ile w Formule jeden zarabia człowiek po studiach, bardzo dobrze wykształcony, z bardzo potężną głową, ile zarabiają ludzie w Formule jeden, którzy no niekoniecznie te studia kończyli. Zaczynamy od człowieka po studiach. Adrian Newey według Racing News trzysta sześćdziesiąt pięć, a to naprawdę dobre źródło, jeśli chodzi o takie finansowe informacje, za sezon ma dostawać od Astona trzydzieści milionów dolarów. Czy warto zatem studiować? No, być może jednak warto. Tylko trzech kierowców od niego zarobi więcej. Verstappen około sześćdziesięciu pięciu milionów, Hamilton około sześćdziesięciu. Tutaj są różne informacje. No a Leclerc w okolicach trzydziestu kilku, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, tak się to podaje. Co ciekawe, kierowca w zespole, w którym pracuje Adrian Newey, zarobi mniej od niego i to nie byle jaki kierowca, bo Alonso, u niego to są okolice dwudziestu milionów dolarów za sezon. Tak to się kształtuje. No dobra, a co z tymi, którzy niekoniecznie studia kończyli i też w Formule jeden są, no, czyli z kierowcami? Sportico ostatnio opublikowało ranking najlepiej zarabiających sportowców. Niedługo będzie taki ranking, chyba za jakieś dwa miesiące. Najnowszy ranking opublikowany też będzie przez Forbesa. Porównamy sobie te, te doniesienia. Sportico to jest taka amerykańska strona, mocno zorientowana na też amerykański biznes sportowy. W każdym razie w pierwszej setce znalazło się dwóch, chyba można powiedzieć zaledwie kierowców Formuły jeden, bo wydaje mi się, że te informacje, które do nas docierają z branżowych, formułowych mediów, pokazują, że no jednak oni tam powinni się byli znaleźć. Niektórzy poza dwójką dosyć oczywistą. No ale właśnie, na razie znaleźli się tam dwaj kierowcy. Verstappen na osiemnastym miejscu, Hamilton na dwudziestym drugim, choć tu trochę Hamiltona chyba nie doszacowali, jeśli chodzi o ten kontrakt, dali mu okolice czterdziestu milionów dolarów. Wydaje mi się, że ten, tam jednak ten kontrakt jest większy. No a w czołówce oczywiście Cristiano Ronaldo, najwięcej, bo dwieście piętnaście milionów dolarów, to mówimy o samej kwocie za, za kontrakt. W pierwszej piątce mamy jeszcze dwóch koszykarzy, boksera i piłkarza.
Messiego. Tak to się kształtuje, jeśli chodzi o zarobki. Całkiem przyzwoicie to wygląda, jeśli chodzi o kierowców F jeden. No, Verstappen czy Hamilton absolutnie nie mają na co narzekać. Zresztą inni milionerzy wśród kierowców Formuły jeden też nie, no nie przesadzajmy. Przechodzimy teraz do ekipy Audi, bo Mattia Binotto udzielił bardzo ciekawej rozmowy portalowi Automotor und Sport i powiedział między innymi, że Audi w dwa tysiące trzydziestym roku chciałoby już walczyć o Mistrzostwo Świata w Formule jeden. Zatem teraz takie pierwsze trzy lata poświęcają na budowę zespołu, a dwa ostatnie to już mają być takie sezony na dopinanie szczegółów. No i ten ostatni z tego pięcioletniego, tak powinienem pokazać, pięcioletniego planu, no to już walka o tytuł mistrzowski. No ale właśnie, jednocześnie Binotto przyznaje, że już teraz zespół nie jest w tym miejscu, w którym chciałby być, w którym być powinien i to zarówno jeśli chodzi o ludzi, których mają do dyspozycji, jak i o narzędzia. Brakuje im, jeśli chodzi o ludzi, dwustu osób w zespole. No i ktoś powie, to jaki jest problem, żeby ludzi pozatrudniać? Ano jest w przypadku Saubera, Audi, które ma siedzibę w, we Szwajc-, we, który ma siedzibę w Szwajcarii, no to jest problem. Binotto mówi, że no nie wszyscy chcą zmienić swoje miejsce zamieszkania, całe życie swojej rodziny przenieść z Wielkiej Brytanii do Szwajcarii, więc muszą trochę kombinować. Kombinują między innymi w taki sposób, że utworzyli w Wielkiej Brytanii też taki oddział, w którym też mogą zatrudniać ludzi. No ale skupiają się też na młodych inżynierach, których biorą prosto po studiach z Niemiec, ze Szwajcarii i mają nadzieję, że to im pozwoli tę lukę dwustu pracowników jeszcze wypełnić. No ale problem jest też z narzędziami. Zaczyna im w ogóle brakować miejsca, tak fizycznie. Binotto mówi, że po prostu nie mieszczą się w tych budynkach, które, które mają, muszą postawić nowe budynki, no a to oczywiście czas. Pieniądze to, to jedno, bo akurat same budynki nie wchodzą w skład takiego dodatkowego limitu budżetowego na rozwój zespołów, no ale jednak trzeba temu trochę mocy przerobowych poświęcić. Mają zatem naprawdę wielką górę do przejścia. W tym momencie są na absolutnie ostatnim miejscu, są absolutnie najwolniejszą ekipą. Chcą w ciągu pięciu lat dojść na szczyt. Trudne to będzie zadanie i ciekawe, jak na to będzie reagowało Audi, jeśli w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym, nie wiem, dwudziestym siódmym to będzie cały czas ekipa z końca stawki. Może trochę się poprawi, ale powiedzmy, że będą tylko nieznacznie lepsi. Niewiele wskazuje na to, żeby oni byli w stanie od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nagle walczyć o czołowe miejsca. Oczywiście to jest Formuła jeden, może Binotto coś znajdzie niesamowitego wraz ze swoim zespołem, co im pozwoli przeskoczyć innych w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym w tych nowych regulacjach, ale jeśli nie, no to raczej będą w tej drugiej połowie stawki. No a jak na to zareaguje koncern?
Mam nadzieję, że będą mieli dużo cierpliwości po prostu. Zima to taki czas, w którym kontrowersji zbyt wielu w Formule jeden nie ma, no bo zespoły się nie ścigają, nie kombinują, nie przewożą jakichś dziwnych rozwiązań na granicy prawa. No ale zobaczcie, wystarczyły trzy dni testowe, żeby już te kontrowersje się pojawiły. Pamiętacie, w zeszłym sezonie to zamieszanie z tylnym skrzydłem McLarena działali, no właśnie, jedni mówią, że przekraczali granice przepisów, inni mówią, że byli na tej granicy, że to szara strefa. No mieli taki mini D R S na tylnym skrzydle, co im pomagało, no oczywiście przede wszystkim na prostych, w Baku na przykład Oscar Piastri na tym sporo zyskał. No zatem wprowadzono jeszcze w poprzednim sezonie zmiany, takie, żeby McLaren z tego nie mógł korzystać. Wprowadzono też zmiany w regulaminie na ten sezon, bardziej restrykcyjne zapisy, bardziej restrykcyjne testy. Ale czy to powstrzymało ekipy, żeby kombinowały właśnie z tym takim mini D R S-em na tylnym skrzydle? No nie. W Red Bullu oskarżają i to publicznie, mówią, że McLaren i Ferrari coś tam mają nie tak z tym tylnym skrzydłem i to im się troszeczkę nie podoba. W Mercedesie też można było zauważyć w pewnych momentach trochę dziwną pracę na tym tylnym skrzydle. No i The Race, a wcześniej jeszcze jedno z włoskich mediów, Auto Racer, poinformowały, że według ich źródeł mocnych w tym tygodniu dyrektor do spraw bolidów jednomiejscowych, no, czyli Nicolas Tombazis z F I A, wysłał zespołom dyrektywę techniczną z prośbą o zapewnienie miejsca na kamery F I A, kamery, które będą przyczepione do tylnego skrzydła i będą monitorowały jeszcze bardziej dokładnie w wysokiej rozdzielczości to, jak te skrzydła pracują, no i czy dochodzi tam do jakichś zaniedbań, czy nie. Jak to wpłynie na formę poszczególnych ekip? W tym momencie mamy bardzo mało danych i możemy tylko się zastanawiać i strzelać, ale to bez sensu. W każdym razie problem został zauważony. Nie będzie łatwo tego ominąć, jeśli te kamery będą zainstalowane. Zatem no, sezon się jeszcze nie zaczął, kombinacje już są, F I A już reaguje. A co z tego wyjdzie w Australii, to na szczęście za ile? dziesięć dni już będziemy mogli się przekonać. Czym byłby ósmy bieg bez wspomnienia o aferce w F I A? No, no to byłoby coś po prostu niepełnego. Zatem, kochani, jeszcze informacja z samego szczytu w F I A, jeśli chodzi o władzę. David Richards to jest człowiek, który kiedyś pracował w Formule jeden, wcześniej bardzo mocno zaangażowany w rajdy samochodowe, zresztą kiedyś sam był pilotem w, w tychże rajdach. Obecnie jest szefem motorsportowego związku w Wielkiej Brytanii. Powiedzmy taki odpowiednik P Z M O T u. No i ostatnio tegoż pana nie wpuszczono na posiedzenie Światowej Rady Sportów Motorowych. Miała być tam jakaś scysja z Ben Sulayemem, mieli się panowie trochę pokłócić. Chodziło o to, że Richards nie chciał podpisać dokumentu takiej umowy poufności, która jego zdaniem była zbyt restrykcyjna w porównaniu do tego, co podpisywali wcześniej. Twierdził, że absolutnie nic nie można by powiedzieć na zewnątrz, jakieś drakońskie kary miały za to być. No i stwierdził, że trzeba wejść na taką konfliktową mocno ścieżkę z Ben Sulayemem. Co ciekawe, Richards w poprzednich wyborach głosował na Ben Sulayema i do tego też się odnosi w takim liście, który opublikował. Pisze w tym liście, że Ben Sulayem nie wywiązuje się z tych obietnic, że ogranicza autonomię ważnych dla F I A, między innymi Komitetu Audytu i Etyki, że wprowadził no właśnie te nowe umowy poufności, które mają ich kneblować i zapowiedział Richards, że jeśli się to nie skończy, to pozwie F I A. Zatem daleko od spokoju w Światowej Federacji Sportów Motorowych. Często w polityce jest tak, że jest grubiej w momencie kampanii wyborczej, jest grubiej, gdy wybory się zbliżają, więc hmm, może się zbliżają wybory w F I A. Tak jest, pod koniec tego roku będą wybory. Ben Sulayem bardzo chciałby być ponownie wybrany. Na razie nie znamy żadnego kontrkandydata. Ostatnio były plotki o Susie Wolff, o żonie Toto Wolffa. Jedno, jedyne źródło włoskie to podało. Na razie poza jednym zaprzeczeniem tej informacji w portalu Planet F jeden bodajże pojawiły się informacje, że dotarli do ludzi, którzy są blisko Susie Wolff i ona miała im powiedzieć, że mm, mm, wcale nie jestem zainteresowana. Na razie nie mamy żadnej kontynuacji tej, tej sprawy, więc no dzieje się, kotłuje cały czas w F I A. Bardzo jestem ciekawy, w którą stronę to, to pójdzie, bo dawno już tam tak niespokojnie nie było. No ale Ben Sulayem wiemy, że lubi czasami mocno na jakieś oskarżenia odpowiedzieć, więc podejrzewam, że niedługo będziemy mogli jego wersję wydarzeń przedstawić. Dzięki za dziś, widzimy się w poniedziałek, tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, cześć.